Witam. Dzisiaj bardzo prosty przepis, jak wykonać ziemniaki z boczkiem, cebulko i wszystko będzie zapieczone serem. A co ja zresztą będę gadał? Zapraszam do oglądania. Kilogram ziemniaków, ser żółty wędzony, boczek wędzony, 3 cebule i przyprawy, zioła prowansalskie, przyprawa do ziemniaków i frytek i sól. Ziemniaki średniej wielkości kroimy na ćwiartki. Ziemniaki pokrojone. Przekładamy je na blaszkę wyłożono papierem. Następnie skrapiamy olejem rzepakowym. Przyprawiamy nasze ziemniaczki. Trochę jeszcze soli. W międzyczasie kroimy boczek na słupki. Po około 10 minutach pieczenia dodajemy boczek do ziemniaków. Następnie kroimy cebulę na dzwonki. Cebulę dodamy na około 15-20 minut przed końcem pieczenia. Ser starkujemy na tych oczkach. Ser starkowany. Kiedy boczek i ziemniaki nabrały już koloru, to jest ten moment, kiedy posypujemy cebulą. No i czekamy do momentu, kiedy cebulka nabierze koloru. Wtedy posypiemy całość serem. Nasze ziemniaczki są zarumienione, boczek upieczony. To ten moment, kiedy posypujemy całość serem.
No i danie mamy gotowe. Wyszła nam taka wspaniała ziemniaczana pizza. Myślę, że każdemu spodoba jej się smak. Dzięki za oglądanie. Spodobał Wam się taki przepis, odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i wciśnijcie dzwoneczek, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Na razie, hej!